Generations come and go, yet every generation and every individual asks the same question about the meaning of life.
Pokolenia przychodzą i odchodzą, a jednak każde pokolenie i każdy człowiek zadaje sobie to samo pytanie o to, jaki jest sens życia.
This happens especially at times of war, global suffering, and during the periods of misfortune that befall each of us at some point in our life.
Dzieje się to szczególnie w czasach wojny i globalnego cierpienia oraz w chwilach nieszczęścia, które przytrafiają się każdemu z nas w pewnych okresach w naszym życiu.
What is the purpose of life, which is so costly to us?
Jaki jest sens takiego życia, które kosztuje nas tak wiele?
And shouldn't the absence of suffering be deemed as happiness?
I czy brak cierpienia powinniśmy uznawać za szczęście?
In the Ethics of the Fathers, it says, "Against your will you are born, against your will you live, and against your will you die."
W talmudzkiej etyce ojców mówi się: wbrew swojej woli się narodziłeś, wbrew swojej woli żyjesz i wbrew swojej woli umrzesz.
Each generation has had its share of misfortune.
Każde pokolenie przelało swój kielich goryczy.
Nature created us, and we're forced to exist with the qualities that were imposed on us.
Przyroda stworzyła nas i jesteśmy zmuszeni istnieć we właściwościach, które zostały nam narzucone.
It is as if we were only semi-intelligent beings, intelligent only to the degree that we're aware of the fact that our actions are determined by the characteristics and qualities that are inherent in us, and that we cannot go against them.
To tak, jakbyśmy byli tylko półinteligentnymi istotami, inteligentnymi tylko w stopniu, w jakim jesteśmy świadomi tego, że nasze działania zdeterminowane są przez nasze wrodzone cechy i właściwości oraz tego, że nie możemy uczynić nic przeciwko nim.
If we're at the mercy of nature, then there's no predicting where this wild, unreasonable nature can lead us,
Jeśli zdani jesteśmy na łaskę przyrody, to nie jesteśmy w stanie przewidzieć, dokąd ta dzika, nierozsądna przyroda może nas zaprowadzić.
constantly causing conflict between individuals and entire nations who, like wild animals, are engaged in the vicious struggle of the instincts.
Stale powodując konflikty pomiędzy ludźmi, a nawet całymi narodami, które jak dzikie zwierzęta wciągnięte są w brutalną walkę instynktów.
Yet subconsciously we cannot reconcile the idea of ourselves on one hand and primitive beasts on the other.
A jednak podświadomie nie jesteśmy w stanie zaakceptować porównania nas samych do tych prymitywnych zwierząt.
If, however, the divine force that created us does exist, then why do we not perceive it?
Jeśli jednak istnieje boska siła, która nas stworzyła, dlaczego nie dostrzegamy jej?
Why does it conceal itself from us?
Dlaczego pozostaje przed nami ukryta?
For if we knew what it required of us, we would not commit those mistakes in our lives for which we are punished by suffering.
Przecież gdybyśmy wiedzieli, czego ona od nas wymaga, nie popełnialibyśmy w naszym życiu tych błędów, za które jesteśmy karani cierpieniem.
How much easier would life be if the Creator were not concealed from human beings,
O ile łatwiejsze byłoby życie, gdyby Stwórca nie pozostawał ukryty w obliczu człowieka,
but were clearly perceived and seen by each and every one of us.
lecz był jasno postrzegany i widziany przez każdego i wszystkich spośród nas.
Then there would be no doubts about his existence.
Nie mielibyśmy wtedy wątpliwości co do jego istnienia.
We would be able to observe the effects of his providence on the surrounding world.
Bylibyśmy w stanie obserwować efekty jego zarządzania w otaczającym świecie.
We would realize the cause and the purpose of our creation.
Uświadamialibyśmy sobie przyczyny i cel naszego istnienia.
We would clearly see the consequences of our actions and his response to them.
Wyraźnie widzielibyśmy konsekwencje naszych działań i jego reakcji na nie.
We would discuss all our problems and dialogue with him, ask for his help,
Bylibyśmy w stanie omawiać wszystkie nasze problemy w rozmowie z Nim. Moglibyśmy prosić o pomoc, protekcję i radę.
seek protection and advice, and complain to him about our troubles and ask him to explain why he treats us as he does.
Moglibyśmy skarżyć się Mu na nasze problemy, kłopoty, jak również prosić Go, by wyjaśnił nam, dlaczego traktuje nas właśnie tak, jak to robi.
Finally, we would consult with him for advice concerning the future.
I w końcu moglibyśmy skonsultować się z Nim w sprawie przyszłości.
We'd constantly be in contact,
Bylibyśmy w ciągłym kontakcie z Nim i naprawialibyśmy siebie zgodnie z Jego radą.
and we would be correcting ourselves in accordance with his advice. In the end, he would be pleased, and we would benefit as well.
Ostatecznie On byłby zadowolony, a my również byśmy skorzystali.
Just as a child is aware of its mother from the moment of its birth, so we would be aware of the Creator.
Tak jak dziecko świadome jest swojej matki od momentu swoich narodzin, tak my bylibyśmy świadomi Stwórcy.
From all of the aforesaid, it should become clear that the only element lacking in our world is the perception of the Creator.
Teraz jasny powinien być fakt, iż jedynym brakującym elementem w świecie jest brak percepcji Stwórcy.